Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus podążył w stronę Tyru i Sydonu. A oto kobieta kananejska, wyszedłszy z tamtych okolic, wołała: Ulituj się nade mną, Panie, syn Dawida. Moja córka jest ciężko dręczona przez złego ducha. Lecz on nie odezwał się do niej ani słowem. Na to zbliżyli się do niego uczniowie i prosili: Odpraw ją, bo krzyczy za nami. Lecz on odpowiedział: Jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. A ona przyszła, upadła przed nim i prosiła: Panie, dopomóż mi. On jednak odparł: Niedobrze jest zabrać chleb dzieciom i rzucić psom. A ona odrzekła: Tak, Panie, lecz i szczenięta jedzą z okruszyn, które spadają ze stołu ich panów. Wtedy Jezus jej odpowiedział: O niewiasto, wielka jest twoja wiara, niech ci się stanie, jak chcesz. Od tej chwili jej córka została uzdrowiona. Oto słowo Pańskie. To coś niezwykłego, kochana siostro. To jest niesamowite, drogi bracie, że prawo troszczy się o każdego z nas, o nasze bezpieczeństwo, o nasze życie. Spójrzmy chociażby na prawo ruchu drogowego. Doświadczony kierowca, odpowiedzialny i roztropny za tych, którzy są mu powierzeni, nie ma problemów z przestrzeganiem znaków, które pojawiają się na trasie jego podróży, bo wie o tym doskonale, że jest odpowiedzialny i za swoje życie, i za osoby, które wiezie. Tylko że bardzo często jest tak, że odzywa się w nas nasza niejako druga natura, człowieka nieposłusznego. Wydawać by się mogło, że wolnego. Jest 30? Nie, tam było 130. A konsekwencja podjętej decyzji, wyboru? Strzał w dziesiątkę, piękne zdjęcie i konfrontacja z władzą. Naprawdę to było pierwszy raz. Ja się tak spieszyłem. No przecież każdy tak jedzie.
I wtedy wychodzi prawda o człowieku. Jaki jest naprawdę? Bo jeśli człowiek jest świadomy i prowadzi samochód świadomie, to zdaje sobie z tego konsekwencję, że za złamanie prawa i przyłapanie na gorącym uczynku jest konsekwencja. To wcale nie jest nagroda zapłacić mamę. Prawda? Prawda. I patrząc z tej perspektywy, trzeba w rzeczywistości wiary niejako usunąć nogę z pedału gazu. Bo można kogoś skrzywdzić. Można przez nieroztropne sądy kogoś złamać, poranić, zniszczyć. Można. Bo człowiek często nie patrzy na konsekwencje wypowiadanych słów. Nie patrzy w ogóle z troską o dobro osób sobie powierzonych. A prawdę o człowieku zna sam Bóg. I o tym jest pierwsze czytanie. Bo wyobraź sobie, kochana siostro, i ty, drogi bracie, że tak jak tutaj jesteśmy, wszyscy jesteśmy zaproszeni do nieba. Serio. Wszyscy. Ale czy wszyscy chcemy tam się dostać? No tak, proszę księdza, chcemy. No to opamiętajmy się. Przestańmy grzeszyć. Przestańmy przyzwalać na zło. Najpierw w swoim życiu, a później w życiu tych, których kochamy. Bo za nich jesteśmy odpowiedzialni. Bo nie każdy może okazać się będzie w niebie, bo w pewnym momencie zejdzie z drogi świętości. I tutaj Pan Bóg rzuca koło ratunkowe. Bo człowiekowi często się wydaje, że kiedy grzeszy, już jest nie do uratowania, bo moje grzechy są już tak ciężkie, że Pan Bóg mi ich nigdy nie wybaczy. O tym jest drugie czytanie. Pan Bóg nie przyszedł do idealnych ludzi. Pan Bóg przyszedł do ludzi, którzy cała naprzód w rasie swojego życia, którzy łamią prawo Boże. Ale przyszedł po to, aby pokazać, że jest przebaczenie, które jest istotnym elementem.
Miłości. Miłość to nie tylko wymagania. Miłość to również szansa. Tylko czy my tej szansy chcemy się uchwycić? Bo często dla nas ważniejsze są ludzkie osądy niż prawo Boże, prawo miłości. Nawet przez grzech Pan Bóg jest w stanie dotrzeć do człowieka. Wierzysz w to? To przypomnij sobie, kochana siostro. Przypomnij sobie, drogi bracie, swoją ostatnią spowiedź. Spowiadałeś się ze swoich sukcesów? Ja nie. Ze swoich grzechów. Moich. Bardzo lubię prowadzić rekolekcje dziecięce, bo tam jest akcja. Tam od razu widać, jak słuchacz angażuje się w to, co się dzieje wokół niego. Jak jest nudno, to jest nudno. I dziecko to pokaże. Ale jak jest akcja, to jest od razu ręka w dłoni i wybierz mnie. Ja wiem. W czasie tego roku, prowadząc rekolekcje w kilku szkołach, przybliżałem postać świętego papieża z rodu Polaków Jana Pawła II. I siłą rzeczy cofnęliśmy się w czasie wspólnie z dziećmi do Wadowic, do kościoła, gdzie był ochrzczony. I rozgorzała rozmowa, dialog. I w pewnym momencie stawiam pytanie, kto z was wie, do czego służy Kościół? I tylko podstawiałem mikrofon tym dzieciom, które miały ręce w dłoni. I na piątkę dzieci czwórka udziela tej samej odpowiedzi. Proszę księdza, Kościół służy do modlenia. I tego Ty jesteś dzisiaj, kochana siostro i drogi bracie, żywym przykładem i dowodem. Nie przyszliśmy tutaj na zakupy. Nie przyszliśmy poprawić fryzurę. To nie jest salon kosmetyczny. No chyba że chodzi o odnowę duchową. Przyszliśmy, aby spotkać się z Bogiem. Jak ta kobieta kananejska. Najpierw nastawieni bojowo do Pana Boga. Panie Boże, daj, bo mnie się należy, bo ja wierzę w Ciebie, ja Tobie ufam. I prosimy z krzykiem, który się wyrywa z naszej duszy. Boże, uratuj moje małżeństwo. Daj wiarę mojemu synowi. Spraw, aby przebaczył matce. Uzdrów moją córkę. I krzyczymy w naszych intencjach. A Bóg milczy. I w tym momencie wielu ludzi wierzących, którzy tak zapewniają: Boże, ja z Tobą na koniec świata i jeszcze dłużej.
Robią z tym wzrok. Bo Pan Bóg mnie nie słyszy. To po co ja mam się modlić, po co mam chodzić do kościoła? I jeszcze lepiej zrzucić winę na babcię, na dziadka, na księdza. A zapominamy, że decyzję podejmujemy sami. Idę do kościoła albo nie. Co się dzieje dalej w modlitwie człowieka wierzącego? Zaczyna z Panem Bogiem się droczyć. Panie Boże, targujemy się. Moja wola czy Twoja wola? Nie, nie, moja wola. Bo ja mam pomysł na swoje życie. Być posłusznym prawu Bożemu czy też nie? No, z 10 9 to już jest źle. Ale nadal nie spełnię. Kłamstwo, wszyscy kłamią. Plotka, wszyscy plotkują. Kradzież, wszyscy kradną. Ale niech się wśród nas znajdzie jeden. Uczciwy, prawdomówny, rzetelny. Dlaczego mamy ranić tego człowieka naszą obłudą i fałszem? I człowiek się droczy w ten sposób z Panem Bogiem, usprawiedliwia się. Zamiast stanąć w prawdzie i powiedzieć: Boże, tak, to moja wina, zgrzeszyłem, przebacz mi. Daj mi szansę, daj nadzieję, uzdrów mnie. Daj mi tyle siły, żebym poszedł, powiedział prosto w oczy: kocham Cię, wybaczam. Ale człowiek chce iść na skróty. I wielu ludzi odchodzi od Pana Boga, bo się z Nim droczy, chowa w ciuciu babkę i się odnajduje tylko przy okazji choinki czy jajeczka. Ktoś powie, no ale jest. Jest. Tak często przed Panem Bogiem schowany. Jeśli człowiek przestaje się chować przed Panem Bogiem, to idzie dalej. Wchodzi z Panem Bogiem w dialog. Już nie krzyczy. Już nie bajeruje Pana Boga, ale zaczyna rozmawiać z Nim. Zaczyna Go słuchać. Jego intencje są również zgodą na realizację woli w codzienności. Czy to jest proste? O tym mogą najdoskonalej powiedzieć małżonkowie. I ci u początku swojej kariery małżeńskiej, i ci z doświadczeniem. Czy zawsze jest łatwo usłyszeć swoją żonę czy męża? Czy zawsze łatwo, droga żono i drogi mężu, jest pójść na kompromis? Przyznać drugiej stronie rację?
Nie zawsze. I tak jest też z posłuszeństwem prawu Bożemu. Przyznać Bogu rację to znaczy zaufać Mu, że On wie lepiej ode mnie, bo On jest pełnią. Że rzeczywiście kłamstwo jest kłamstwem, że kradzież jest kradzieżą, że oszustwo jest oszustwem, że brak czci i szacunku dla rodziców jest brakiem czci i szacunku dla rodziców, że nieobecność w kościele w niedzielę jest grzechem. I można by tak wiele jeszcze poszukać. Człowiek, który nie poddaje się, ale trwa w dialogu z Bogiem, on zaczyna przyjmować Bożą wolę. On zaczyna żyć świętością Najświętszego Boga. Tak na zakończenie. Jezus pochwalił wiarę kobiety kananejskiej. Dlaczego? Bo ona mu uwierzyła. Czy ja, czy ty, kochana siostro, ty, drogi bracie, jesteś w stanie tak uwierzyć, że to, o co będziesz prosić, Bóg tobie da, jeśli przejdziesz swój krzyż, jeśli przejdziesz swoje droczenie z Bogiem, jeśli przejdziesz ludzki osąd, to spotkasz się z Bogiem, który jest dobry, który ciebie kocha, który tobie przebacza, który tobie nie wypomina, który jest inny niż najdoskonalszy człowiek, który jest miłością. Bo wszyscy dostaliśmy zaproszenie do nieba i wiemy, do czego służy Kościół, który jest nie tylko budynkiem, ale jest także wspólnotą i rodziną. A w rodzinie to jest się zatroskanym o każdego, by go nikt nie skrzywdził. Proszę Cię, kochana siostro, błagam Cię, drogi bracie, w zatroskaniu o łaskę swojej świętości, dziękując Bogu za łaskę wiary, proś o wierne trwanie przy Bogu do końca. Ale pomyśl może dzisiaj o tej osobie, która Ci tak bardzo skrzywdziła, której nie jesteś w stanie po ludzku przebaczyć i na samą myśl o niej otwiera Ci się scyzoryk w kieszeni, którego zresztą nie masz. Ale przypomina Ci się ból, cierpienie, agresja. Przebacz dzisiaj w imię Jezusa Chrystusa, byś mógł odejść dzisiaj z tej Eucharystii uzdrowiony.
A może sobie trzeba przebaczyć, bo kogoś skrzywdziłem słowem, kogoś zraniłem czynem, kogoś oszukałem i dzisiaj nie potrafię mu spojrzeć w oczy. Pan Bóg chce nam pobłogosławić niebem. Tylko, kochana siostro, tylko, drogi bracie, czy przyjmiemy to zaproszenie?